Dawno, dawno temu pewien chłopaczek z RPA przeprowadził się do rodziny w Kanadzie i dzięki stypendium i pracy w tartaku i na farmie zaczął studia. Zdolny gość, który w przeciągu 10 lat mógł już sobie pozwolić na swojego McLarena i prywatny śmigłowiec. Uczyłem się wtedy tabliczki mnożenia, więc usłyszałem o nim długo, długo później, kiedy media donosiły o jego spektakularnych porażkach. Gdzieś w 2006, 2007 i 2008 w wiadomościach Kowalski zobaczył, że ekscentryczny milioner ponosi klęskę w swoich próbach zbudowania rakiety, która woziłaby satelity w kosmos. Cześć internecie! Dzisiaj rzucimy okiem na chyba najbardziej ekscytującą rakietę tej dekady, która w tym czasie ze stanu nie istnieje przeszła do absolutnego wyznacznika branży. Chodzi oczywiście o Falcona 9 od SpaceX. Z tego miejsca przesyłam podziękowania do SpaceX.com.pl za merytoryczne wsparcie podczas researchu. Ze scenariusza zrobił się totalny tasiemiec, więc film został podzielony na dwie części. Pierwsza tu i teraz, kolejna za tydzień. Zapraszam. A czego się spodziewał ten nasz pan milioner? Miałem czytanki o Gagarinie, widziałem film Apollo 13 z Tomem Hanksem. Takie zabawy to jest projekt dla całego kraju, a nie czyjejś firemki. Elon Musk swoje pierwsze poważne pieniądze zgarnął, sprzedając startup Zip2. Taki internetowy katalog firm. Jego następne przedsięwzięcie, coś co dzisiaj znamy jako PayPal, przyniosło zdecydowanie więcej zysku i ta góra hajsu sfinansowała w głównej mierze firmę SpaceX. Ale nie miejcie złudzeń, ani Zip2, ani PayPal nie spadły Muskowi z nieba. Za sukcesem stała cała masa trudności, najróżniejszych przepraw biznesowych, no i dramatów rodzinnych. Jednak zmysł do interesów, stanowczy charakter, upór, zdolność szybkiego uczenia się, no i wiedza inżynierska doprowadziły jego i SpaceX do punktu, w którym są dzisiaj, ale zanim na platformach startowych ustawiono pierwszego Falcona, Musk próbował zacząć swoich sił w branży nieco inaczej. Uznał, że zacznie od gotowca. Postanowił kupić ICBM-y, międzykontynentalne pociski balistyczne, których zdemilitaryzowaną wersję można było kupić w Rosji. Rakieta po usunięciu tej części służącej do rozwałki nadawała się do transportu satelity na orbitę. Było to jeszcze na długo przed sprzedażą PayPala, więc Elon miał ograniczony budżet. Na szczęście nie udało się dojść do porozumienia z rosyjskimi biznesmenami, żeby za 20 milionów dolarów kupić 3 fajerwerki. Po szybkim przełknięciu tej porażki negocjacyjnej Musk zaczął wdrażać plan B.
Rakietę trzeba opracować samodzielnie. Gromadził znajomych i znajomych znajomych, którzy potrafili cokolwiek w rakiety. Jednak pieniądze na zakup 3 ICBM-ów nie wystarczyłyby na realizację nowego planu. Sytuacja zmieniła się, kiedy eBay kupił PayPala. Wtedy Musk włożył w tę akcję większość tego, co miał. SpaceX zaczęło ze 100 milionami dolarów. Rakieta Falcon 1, nazwana na cześć Sokoła Millennium z Gwiezdnych Wojen, zdobyła finansowanie. Muska było stać na development i maksymalnie 4 starty. SpaceX stało się pierwszą prywatną firmą, która stworzyła rakietę na paliwo ciekłe i dotarła na orbitę. Czwarty start wypalił całkowicie wkład finansowy, który Musk włożył w firmę, ale teraz był dowód, że potrafią robić to, co obiecali, że zrobią. Falcon 1 wystartował potem już tylko jeden raz, bo SpaceX przeszło z rozmachem do Falcona 9. Numer 9, podobnie jak poprzednio jedynka, oznacza ilość silników Merlin napędzających pierwszy stopień Falcona. Falcon 9 jest dzisiaj koniem pociągowym firmy Elona Muska. Nieustannie ulepszany do końca 2019 roku zaliczył udanych 78 startów, jedną eksplozję tuż przed testem na platformie i jedną eksplozję w locie, co daje niezawodność 97,5%. To całkiem spoko jak na prywatną rakietę, która 10 lat temu jeszcze nie istniała, a w ilości startów tej dekady wskoczyła na top 3. Po chińskim Długim Marszu i rosyjskim Sojuzie. F9 to ważąca po zatankowaniu prawie 550 ton, 70-metrowa, dwusegmentowa rakieta, której najnowszy wariant Block 5 potrafi umieścić ładunek wielkości autobusu na orbicie. Jeżeli kiedykolwiek marzyła Wam się wycieczka szkolna na niską orbitę okołoziemską, to udźwig 22,8 tony spokojnie zabierze wynajętego Jelcza i całą klasę na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Żeby odwiedzić orbitę geostacjonarną, należałoby się przesiąść do czegoś lżejszego, bo F9 potrafi tam wysłać 8,3 tony, a w stronę Marsa wypchnie trochę ponad 4. Ok, teraz zobaczmy, co ten potwór ma w bebechach. Prześledźmy krok po kroku start Falcona 9. Nasz kucyk jest dostarczany na stanowisko startowe na pusto. To znaczy pod owiewką jest ładunek, ale zbiorniki są suche. Tankowanie wykonane jest dopiero po pionizacji rakiety. Silniki Falcona karmi się specjalną odmianą nafty lotniczej RP1 i ciekłym tlenem, w skrócie LOX.
Kiedy przekroimy rakietę, to zobaczymy, że jest ona tak naprawdę wielkim zbiornikiem paliwa i utleniacza. Mają tak wszystkie rakiety. Z całkowitej masy startowej tylko kilka procent stanowi ładunek, a dla misji w dalszej części Układu Słonecznego może być to nawet ułamek procenta. No, tak się składa, że nasza planeta to jedno z gorszych miejsc w całym Układzie Słonecznym, z którego można realizować podbój kosmosu. Wysoka grawitacja, gęsta atmosfera, no to wszystko sprawia, że umieszczanie czegokolwiek nawet na niskiej orbicie okołoziemskiej to zawsze jazda po krawędzi tego, co fizycznie to urządzenie, ta rakieta może wytrzymać. Inżynierowie stosują najróżniejsze triki, żeby zrealizować teoretycznie mało skomplikowane zadanie, jakim jest wejście na orbitę, no bo trzeba po prostu rozpędzić to coś, ten ładunek od 0 do niecałych 8 km na sekundę w dowolnym kierunku, równolegle do podłoża. Niestety nasza błękitna planeta dostarcza fatalne do tego warunki. A teraz wróć do Falcona. Zbiorniki rakiety nie są tej samej objętości. Zbiornik tlenu jest większy. Wynika to z proporcji spalania RP1 i LOX, no i gęstości tych składników. Na 1 kg RP1 przypada 2,7 kg ciekłego tlenu, a po uwzględnieniu gęstości na 1 litr RP1 przypada już tylko 1,9 LOX. Skroplony tlen w temperaturze poniżej minus 200 stopni Celsjusza jest dużo gęstszy niż mający minus kilka stopni RP1. Czy to oznacza, że zbiornik z tlenem będzie prawie dwa razy większy niż zbiornik nafty? Oczywiście, że nie. Jest większy, ale nie aż tak bardzo. No co wy, to jest rakieta. Tutaj wszystko jest trochę dziwne. Idealne proporcje to jedno, a sterowanie fizycznym silnikiem drugie. Oprócz RP1 i LOX, Falcon tankuje przed startem też hel, który trafia do niewielkich zbiorników wewnątrz zbiornika tlenu. Tutaj nie ma już śmieszków, bo hel sprężony jest do ponad 370 atmosfer, czyli dużo, nawet jak na magazynowanie gazów technicznych. Hel jest lekki i sprężysty, więc można go zabrać dużo w małej objętości. No ale po co ten hel? Przede wszystkim do utrzymywania ciśnienia w zbiornikach paliwa i tlenu, z których będzie ubywać w trakcie lotu. W zatankowanych zbiornikach panuje niecałe 3,5 atmosfery, czyli tyle co w dętce rowerowej. Chyba niedużo. Czy misja warta setki milionów dolarów nie zasługuje, żeby stosować w niej technologie lepsze niż takie jak w dętce rowerowej i mieć, no nie wiem, lepsze osiągi czy coś? Otóż zasługuje. Uwierzcie, ta rakietowa dętka nie jest taka zwyczajna. Ciśnienie w rozumieniu fizycznym jest podstępne.
Czy ciśnienie można rozumieć inaczej? Dobra. Wyobraźcie sobie jakiś rodzaj doskonałej bariery. Po jednej stronie jest ciśnienie 0 atmosfer, nic. Po drugiej stronie jest jedna atmosfera, czyli trochę ponad 100 tysięcy paskali. Żeby było przejrzyściej, zróbmy z tego te okrągłe 100 tysięcy. Jeżeli byłby w niej otwór średnicy 1 cm zatkany korkiem, to ciśnienie próbowałoby go wypchnąć z siłą niecałych 8 newtonów. Czyli położenie 1-kilogramowego odważnika na korku skutecznie zabezpieczyłoby ten korek. Jeżeli otwór miałby 10 cm średnicy, czyli był dziesięciokrotnie większej średnicy, to działałaby na niego siła prawie 800 newtonów, czyli nie 10, a 100 razy więcej. Na korku trzeba by było umieścić, no nie wiem, dorosłego faceta. Wnioski? To samo ciśnienie utrzymywane w dętce o stosunkowo małej powierzchni ścian jest niczym w porównaniu do naprężeń, jakie musi znosić zbiornik rakiety. Ok, jeszcze zanim przejdziemy dalej, mała dygresja. Wielkości fizyczne opisujemy z użyciem jednostek układu SI, czyli kilogram, sekunda, metr, ale też ich pochodnych, newton, pascal. W Stanach porzuca się system imperialny, stopy, mile, funty, na rzecz bardziej przejrzystego układu SI. Chociaż na co dzień jest dla nas łatwo wyobrazić sobie, kiedy ktoś mówi 10 kg, 30 sekund, 15 metrów, to powiedzenie 1000 newtonów albo milion paskali, no to to jest tylko liczba. Z tego powodu te standardowe, ale niecodzienne dla Kowalskiego jednostki będę zamieniał na takie pozaukładowe, które łatwiej sobie wyobrazić, nawet jeżeli w danej dziedzinie inżynierowie nimi nie operują. Na przykład 1000 newtonów to trochę ponad 100 kg siły, albo milion paskali to niecałe 10 atmosfer. Teraz puryści piszą w komentarzach, jaka to profanacja, a resztę z Was zapraszam do dalszej części programu. Sokół jest zatankowany i czeka na start. SpaceX nie izoluje jakoś specjalnie zbiornika LOX, więc od razu po napełnieniu zaczyna na niego oddziaływać temperatura otoczenia. W niektórych miejscach wewnątrz zbiornika tlen wrze, kiedy jego temperatura podniesie się do okolic minus 180 stopni Celsjusza. Rosnące ciśnienie jest wtedy redukowane zaworami bezpieczeństwa i z Falcona uchodzi taka ładna biała chmurka. Efektem tak niskich temperatur i tego, że zbiornik jest właśnie nieizolowany, jest też obladzanie zewnętrznej powłoki zbiornika. Woda z wilgotnego powietrza po zetknięciu ze ścianą rakiety błyskawicznie zamarza. Część kondensuje się i zamienia w szron, a część od razu w lodową mgłę. Szron bardzo dokładnie widać na czarnych rakietach Rocket Labu. Lód na Elektronie jest jak pasek postępu w procesie tankowania. Ok, Falcon jest gotowy do odpalenia. Po uruchomieniu każdy z 9 Merlinów 1D będzie w stanie pochłaniać nawet 300 kg mieszanki RP1 i LOX na sekundę, czyli zbiornik z 400 tonami paliwa da się wysuszyć w niecałe 3 minuty. No ale nie po to się staje na inżynierskiej głowie i buduje silniki zasilane paliwem ciekłym, żeby je na pełnej petardzie cisnąć od uruchomienia aż do wyzerowania zbiornika.
Cała zabawa w tym, żeby sterować siłą ciągu dynamicznie. Pojedynczy Merlin 1D potrafi wytworzyć na poziomie morza 854 kN ciągu, czyli 87 ton siły i da się go sterować w zakresie od 70 do 100%. SpaceX znane jest z tego, że ciągle coś unowocześnia i każdy kolejny silnik, właściwie każda rakieta w jakiś sposób są lepsze. Merlin 1D jest czwartą wersją tego napędu po A, B i C, ale w ramach tego jednego modelu D wielokrotnie wyciskano z niego coraz więcej ciągu. Kiedy w 2013 roku powstał pierwszy D, to jego maksymalny ciąg był taki jak ciąg obecnego Merlina na praktycznie minimalnym ustawieniu. W komorze rozhulanego Merlina będzie panować ciśnienie 96 atmosfer. To sprawi, że gazy wylotowe będą uciekać z dyszy z odpowiednią prędkością, żeby zadziałały prawa fizyki rozkminione przez gościa w peruce. Czyli wyrzucasz z jednej, a lecisz w drugą. Zatem RP1 i LOX należy wtłaczać pod wyższym ciśnieniem, żeby przebiły się do komory. Zadaniem pompy będzie zatem zamiana tych 3,5 atmosfer ze zbiorników na ponad 96 w dopływach komory. Merlin to silnik pracujący w tak zwanym cyklu spalania z generatorem gazu. Oznacza to, że pompy RP1 i LOX napędzane są wspólną turbiną, która obraca się pod wpływem przelatujących przez nią gazów ze spalania paliwa, ale nie tego z komory głównej Merlina, tylko wytworzonych w specjalnej komorze turbopompy w generatorze gazu. Po co taki generator? Co jest nie tak z gazami wylatującymi z komory głównej? Są za gorące. Ponad 3000 stopni Celsjusza stopiłoby turbo. Chłodzenie urządzenia z ruchomymi elementami byłoby ekstremalnie trudne, jak wszystko w silniku rakietowym. No dobra, więc co jest spalane w generatorze, skoro RP1 i LOX dają zbyt wysoką temperaturę? To akurat proste, RP1 i LOX. Pewien mędrzec powiedział
Idealne proporcje to jedno, a sterowanie fizycznym silnikiem drugie.
tak. Turbo zasilane jest inną proporcją, bogatą mieszanką, czyli za dużo RP1. Marnujemy naftę, ale chronimy turbo przed wysoką temperaturą. Wiemy, jak działa turbopompa? Wiemy. No to rozpędzamy ją sprężonym helem i kiedy ciśnienie na wylocie osiągnie poziom do pracy, to do generatora wpuszczamy LOX. Zapłon inicjuje dodatkowa substancja, trietyloglin i trietylobor, tak zwany TITAP, który zapala się samoistnie po zetknięciu z tlenem. Wtedy do komory wpuszcza się RP1 i po jego zapłonie odcina dopływ helu i TITAP. No bo turbo teraz już napędza się samo.
Na pewno widzieliście często taką sytuację na drodze, kiedy ktoś mocno gazuje diesla, żeby przyspieszyć i unosi się za nim taki czarny obłok. Dokładnie tak samo jest w przypadku turba. Ten charakterystyczny dym to niedopalone RP1. W przypadku diesla nie jest to RP1. A może by te spaliny włączyć do komory głównej i tam podać odpowiednio więcej LOX, żeby wszystko ładnie dopalić? Nie marnowalibyśmy nafty. Świetny plan. Możemy to zrobić, ale w praktyce ta smoła oblepi wszystko i zagrozi wtryskom paliwa, więc w praktyce najlepiej poświęcić trochę RP1 i nie ryzykować. Oczywiście wszystko to, co sobie tutaj opowiadamy, bazuje po części na oficjalnych danych SpaceX, ale też domysłach i analizach ludzi spoza firmy. Jak się pewnie domyślacie, Musk nie wrzucił do sieci tak po prostu dokumentacji i algorytmów sterujących Merlina. No dobra, pompy hulają w najlepsze. W przewodach wysokiego ciśnienia panuje wysokie ciśnienie, LOX trafia praktycznie od razu do komory. Minie tylko całą masę hydrauliki, jakieś zawory regulujące, odcinające czy bezpieczeństwa, ale tego kriogenicznego płynu lepiej nie dotykać, bo elementy automatyki stają się problematyczne w takiej temperaturze. RP1 nie jest takie lodowate, więc można przy nim pokombinować. Zanim trafi do komory, też przechodzi przez jakieś cuda i trafia między warstwy płaszcza komory. Robi się tak, bo nafta nadaje się idealnie do chłodzenia gorącej komory. Dopiero potem wpada do wtrysków. RP1 pod wysokim ciśnieniem ma też inne ciekawe zastosowanie, bo system używa go jako płynu roboczego siłowników sterujących wektorem, czyli nachyleniem Merlina. Procedura zapłonu komory? T-tap. Zdławiony po drodze RP1 dociera do komory odrobinę później niż LOX, więc tlen ma czas, żeby się zainicjować z substancją zapalającą. Ponieważ tutaj proporcje nafty i tlenu są odpowiednio czyste, a dysza dużo większa niż to, co wychodzi z turba, to możemy zobaczyć piękne zjawisko, jakim jest zielony płomień zapłonu. Widać go tylko przez krótką chwilę, tak właśnie spala się T-tap. No i hura! Wszystkie 9 Merlinów zaraz zabierze nas w kosmos. Rakieta przytrzymywana jest hydraulicznymi uchwytami jeszcze przez krótką chwilę, żeby upewnić się, że systemy są sprawne, a każdy silnik zainicjowany poprawnie i z odpowiednim ciągiem. Jeżeli wszystko jest rzeczywiście ok, to uchwyty wypuszczają Falcona. Drgania silników otrząsają lód zgromadzony na rakiecie, czyli tę zamarzniętą wilgoć. Zauważcie też, że stanowisko startowe jest oblewane wodą. Jest to system ochrony akustycznej platformy. Woda potrafi znacznie zredukować ilość decybeli w tym piekle, no i przedłużać żywotność sprzętu stojącego pod startującą rakietą.
Ten etap startu będzie polegał na wydostaniu się z atmosferycznej galarety. Tarcie powietrza absolutnie uniemożliwia osiąganie prędkości orbitalnej prawie 8 km na sekundę. Rekordzista, samolot SR-71 Blackbird, potrafił w atmosferze osiągać trochę ponad 1 km na sekundę, ponad Mach 3, ale w tym celu musiał lecieć na bardzo dużym pułapie, z rzadszą atmosferą, a jego poszycie i tak nagrzewało się bardziej niż piekarnik babci. A nasz Falcon nie ma już fizycznej styczności z Ziemią i w tym momencie robimy stop. W kolejnym odcinku pogadamy o wchodzeniu na orbitę, dalszych technikaliach, no i o tym, co czyni go absolutnie wyjątkowym. Teraz jest też dobry moment, żeby zasubskrybować kanał, a potem wpaść na bloga, Twittera i Instagrama. Znajdziecie tam materiały z powstawania kolejnych filmów albo treści, które w ogóle nie staną się filmami. Na razie. Wszystkie linki w opisie. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!